Działa?
To jest tylko drugi, wiesz? Co ja zrobiłem? No.
Jeszcze mamy dwie piłki.
Dalej, leć.
Byliśmy na plaży, pograliśmy, a te... No, kradną kamienie z dziur. Tu dowód mam normalnie. Aga, ile kamieni masz?
Daję dwie ręce.
Kradziejki. Ale będziemy malować. <laughs> I będziemy szyszki też malować. Ja mam trzy, Aga ma jeszcze parę. Hej, w kolejnym vlogu. Jesteśmy znowu na Olzie. Jest nas parę osób. Robimy taras pod jacuzzi. Już jacuzzi wyciągnęliśmy, żeby wymierzyć dokładnie czego ile trzeba. Teraz byliśmy na plaży na spacerku i idziemy malować kamienie i grillować. No, <laughs> ała, aż półtegowałam. No, mamy nasze arcydzieła pierwsze. Tu czekają następne. Jacuzzi będzie stało tutaj w rogu, więc będziemy tu robić taki drewniany taras. Wyciągnęliśmy je, żeby zobaczyć, ile miejsca musimy odmierzyć, ile nam to zajmie. I sobie grillujemy teraz. Taka wyżerka nas czeka, a Martynka robi zadania domowe?
Matma. Uczę się.
Matma. No, w takim klimacie to można się uczyć, nie?
Mm.
Chłopaki w domku coś tam oglądają, bo oni już mają wakacje.
A te one jednak najdłużej, nie? Tam będą trzymać.
Więc tak, dzisiaj będziemy impregnować. Stanowisko przygotowane. Materiały są. Także zabieramy się za malowanko. Minimum dwa razy to trzeba przemalować. Wyschnie, a później będziemy składać i zrobimy ładną obudowę pod ten, pod jacuzzi. No. I pierwsza partia poszła. Teraz niech to poschnie. W międzyczasie idę podlać roślinki. Jeszcze parę duperelek innych porobię w tym, w domku, a później obracamy i jedziemy następny rzut. Myślę, że dzisiaj to zdążymy ładnie, wszystko ładnie zabezpieczyć.
Pierwsza seria za nami, właściwie druga. Mamy jeszcze mnóstwo impregnatu, także będziemy jeszcze kilkukrotnie malować, ale teraz niech sobie wyschnie i jedziemy tak długo, aż się skończy pierwszy baniak. Drugi zostawimy na resztę konstrukcji, bo to, co mamy tutaj, to będzie podstawa plus cztery słupki na wysokość i obramowanie. Tu mamy sześć belek na, na dół konstrukcji plus poprzeczki tam jako wsporniki. Wymierzone, docięte, drobne poprawki były, no ale teraz jest wszystko idealnie. To można dół już także robić, docinać i mamy dół konstrukcji jest. I tylko zadeskować, przemalować jeszcze raz, obudować, ale to już po powrocie wszystko.
Robimy tarasik. Bartek zdycha. <laughs> Ale jakieś rusztowanie się tworzy. Tu posypałam proszek do pieczenia. Podobno mrówki nie lubią. Może mrówki są i pożyteczne, ale niekoniecznie na naszej działce przy stole. Więc walczymy. No a tu wszystko dalej pięknie rośnie. Truskaweczki rosną, poziomki rosną. Także fajnie jest. Cukinia wyrosła jak szalona. Dwie tylko, no, doniczki mi ślimaki zaatakowały i tutaj trochę kalarepy zaatakowały. Muszę coś znaleźć na te ślimaki. Porzeczki nam rosną. Jak fajnie. Korzystamy z pogody. <laughs> Kuba tam z Agą, z Martynką pływa, Szymuś tu się relaksuje. <laughs> Mamy sapa. Młodzi się ogarniają pod palmą. Też zaraz dziewczynki przyjdą do wody. I korzystamy z pogody.
I co, wybić się? Tak. Tak? Dobra. Dobra, to dwa.
Teraz Kuba?
Dobra, moja kolej. Okej. Nogę tu. Raz. Dwa.
Dianka! Dianka!
Masło czy kogo? Jest. Masę.
Ale ona chciała luksusy, nie? Nawet balkonu nie miały, nie?
Więc tak. Dół jest przygotowany. Teraz będziemy deski montować i to wszystko zbijać. Ale zanim będę cokolwiek jeszcze tutaj zbijał i robił, no to trzeba je trochę poimpregnować, więc też mi troszkę zleci. No więc tak. Pierwsza seria za nami. Schnie. Obracamy. Jedziemy drugi raz. Tak zresztą pisało w instrukcji. Jak to wszystko wyjdzie, zobaczymy. Więc tak. Zbliża się piętnasta. Mamy już pomalowane z dwóch stron. Eee, teraz jeszcze trzeba dokupić trochę kantówek na resztę, na resztę słupków. I jutro będę już mógł to wszystko docinać i skręcać. Wstawię basen, a później będę już tylko robił górę. Także dalsze etapy prac w najbliższym czasie będą pokazane. Więc wygląda to tak. Wypoziomowane. Podsypka stłucznia jest. Piach na to spokojnie teraz ładujemy. Piach w zapasie mamy u sąsiada. Już mniejsza kubka, bo trochę jest wysypane. No i ogólnie co? Dzisiaj to skończymy, jutro już kładę dechy i chcę zakończyć to całe przedsięwzięcie. Wygląda to tak. Jutro ostatnie pół tony piachu zasypię tak, żeby było wewnątrz wyrównane do wysokości kantówek. No i później już tylko robimy deskowanie i mam nadzieję, że jutro już tu postawię basen, a obudowywać sobie będę na spokojnie już w trakcie.
Etap naszego jacuzzi wygląda aktualnie tak. Jest konstrukcja, wyznaczone już miejsce na jacuzzi jest dokładnie gdzie będzie. Także konstrukcja jest, zostaje jutro wydeskować, podłączyć, zalać i mogę przeprowadzać próby. Znaczy leżakować w jacuzzi będę. A więc wygląda to tak. Jest ułożone, jest skręcone. Tu na razie jeszcze nie zadeskuję, bo nie ma potrzeby. To sobie zostawię na później, bo dzisiaj chcę go już poustawiać na sztywno i zalać wodą. No ale tak jak mówię, najważniejsze to, co chciałem dzisiaj zrobić, jest. Także jedyne co to zaraz wezmę się i go jeszcze dopompuję, zaleję wodą. I w weekend, jak będzie pogoda, o ile będzie, to już się go puści na, na stało, podłączy do prądu, do instalacji, żeby trzymał temperaturę i filtrował na bieżąco. Wygląda to tak. Jutro wsadzę albo w poniedziałek osprzęt i zamknę tylko tą część i koniec. Drzwiczki będą tu otwierane. Już to mam wymierzone, a resztę jeszcze ściany zewnętrzne obite deskami będą. Ale to pójdzie akurat szybko, bo to jest pod wymiar. Także najważniejsza jest góra zrobiona i będzie można już korzystać. No więc tak. Jacuzzi podłączone, góra zrobiona, zabudowana, pomalowana, napełniony zbiornik. Woda teraz się filtruje, nagrzewa. Plus puściłem bąbelki, żeby sprawdzić, czy wszystko po takim drugi, długim postoju jest ok. No na razie jest ok. Także zostało obicie ścianek. No ale to jest najmniejsza, że tak powiem, robota. Najważniejsze, co chciałem zrobić, czyli zabudować górę i pompę, która jest tam z tyłu schowana, jest zrobione.
Jak osiągnie odpowiednią temperaturę, no to wpuszczę dzisiaj może już próbnie dzieci.
I całe zabudowane. Tu dookoła będą doniczki z jakimiś kwiatkami. Zrobimy sobie dżunglę. Jeszcze ten słupek będzie wmurowany, żeby na nim kwiatki wisiały. No i jakoś to wygląda. Będzie jeszcze lepiej, wiadomo. To na razie jest, no nawet nie mogę powiedzieć początek, ale połowa. A tu standardowo grillujemy. Na razie jeszcze rozpiździel na działce. Huśtawka nie w tym miejscu, co trzeba. Fotel też. Wszystko jest takie rozpiżone. Jeszcze trawy będzie trzeba dosiać. Ale fajny patent Aga wczoraj widzieliśmy na trawę z Bartkiem, że się na taką właśnie suchą ziemię, jak tutaj mamy, się nasiona daje na papier toaletowy, moczy jakoś i potem się ten papier tak wykłada właśnie.